Kilka odcinków temu na występach gościnnych w Gliwicach nagraliśmy dla Was test niesamowitego samochodu o nazwie Denza Z dziewięć G T w wersji Ultra. Ja nazywam się Juliusz Szalek, a to jest kanał Auto Made in China i w tym odcinku pokażemy Wam niezwykłe auto. Jeśli mówimy o Denzie, to Z dziewięć w wersji G T jest samochodem na wskroś luksusowym, na wskroś nowoczesnym i na wskroś niesamowitym. To było tak dawno temu, że świat jeszcze wtedy nie wiedział, że w chińskich samochodach kierownice od tak odpadają. Świat nie wiedział, że laureatem dziewiętnastego konkursu Chopinowskiego będzie Amerykanin Eric Lu, którego matka pochodzi z Szanghaju, z Pekinu. A silny nie wiedział wtedy, że nagraliśmy także ha, występ karaoke. Tak, i to przy wykorzystaniu fabrycznego zestawu do karaoke, czyli mikrofonu z głośnikami i aplikacją, bo silnego wtedy nie było na nagraniu.
O, jak pięknie tutaj jest. O, jakie piękne niebo przed nami. O tak. Tak, oni kochają karaoke, ja nie bardzo.
Nagraliśmy także test przyspieszenia. Od zera do stu Denza Z dziewięć G T w wersji Ultra ma przyspieszać w trzy przecinek sześć sekundy. Nasz wynik okazał się zdecydowanie gorszy.
No dobrze, moi drodzy, jest tutaj oprócz trybu Sport, tryb Sport Plus. Mamy zresetowany yy, nasz pomiarometr, pełen gaz. Największa zwłoka jest w samym momencie ruszenia, bo później, no to już naprawdę wciska w fotel. No i co? Jest lepiej? Nie, pięć dziewięć, tak samo. Ha, nieźle. trzy jeden, ale do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Dobra. O, ale hamulce to od razu zaczęły działać tak, że hej. Dobra, jeszcze raz. Pełen gaz. Widzicie ten moment zwłoki od ruszenia, on jest e, najbardziej taki ospały, bo później to już naprawdę ten samochód jest dynamiczny. pięć dziewięć. Albo coś ja robię źle, pewnie coś ja robię źle.
Na pocieszenie niech będzie fakt, że bateria wtedy w samochodzie była dość mocno rozładowana.
Dobra, i już mamy odpowiedź. Mamy baterię naładowaną w czternastu procentach. Tryb Sport Plus działa na baterii naładowanej powyżej trzydziestu procent. Więc możemy uznać, że pierwsze koty za płoty w trybie sportowym, zwyczajnym pięć dziewięć do setki.
Zatem przy kolejnej okazji, tym razem w Mławie, w autopunkcie Mława, wzięliśmy do testów Denzę Z dziewięć G T w wersji Ultra i jeszcze raz.
No to nie mogłem sobie odmówić przyjemności, żeby dzięki uprzejmości Autopunkt Mława nie wsiąść do tego samochodu raz jeszcze, do innego, ale tego samego i wykonać próbę raz jeszcze. Zatem D, tryb Sport Plus, potwierdzenie, Sport Plus Mode Aktywny i pełen gaz. Uuu. No ale nie, no dwa dziewięć to to nie będzie.
Troszeczkę mniej.
Trochę mniej, co?
cztery i pół?
cztery osiem. cztery osiem to lepiej niż pięć dziewięć, no ale gorzej niż obiecane dwa dziewięć. No więc jeszcze raz.
A tak na, w tych papierze w dwa dziewięć?
dwa dziewięć ma.
Nie, trzy i pół w tym, tej, tej co ja ci wysyłałem.
No. trzy i pół? A, okej. trzy sześć.
trzy sześć.
No dobra. To jeszcze raz. Próba numer dwa. Tryb sportowy plus włączony. Nie pojechał do tyłu tutaj.
Wyłączę kamery.
Mhm. A dla jasności bateria jest naładowana prawie w stu procentach. Ale fajnie fotel ściska. To jest fajne. No i tutaj zupełnie inaczej, bo to nie jest czysty elektryk, tylko to jest hybryda, więc
cztery osiem pokazał nam komputer.
cztery osiem pokazał komputer, cztery pięć pokazał dragi. No to cztery pięć.
No to cztery pięć.
Tak.
Spróbuj hamulec i gaz.
Tak, coś tu jakoś zrobię albo... Ale też nie wyświetla żadnego, nie? Jakby...
No teraz pokazał nam na tym środkowym czasy i to wszystko. Wcześniej tego nie pokazał.
No właśnie, czyli, czyli tak jakby aktywował się, nie?
No.
Dobra, to jest.
No dobra.
A, dobra, widzisz? To tak.
cztery sześć.
cztery sześć, czyli cztery trzy.
Jesteśmy coraz bliżej.
Jesteśmy coraz bliżej. To jeszcze raz w jedną stronę. W drugą stronę spróbujemy cztery trzy. No ale to tak już jest. Nie, zaraz się nie aktywował. Czekaj, czyli zrobimy tak. A, dobra. Czyli hamulec po prostu trzymasz i wciskasz gaz i puszczasz hamulec. cztery i pół. Czyli oficjalnie będzie teraz najlepszy, tak? cztery dwa.
No, bardzo bliziutko już jesteśmy.
Bardzo blisko. Do cztery, do trzy sześć obiecanych.
Tak.
No dobra.
Coś śmierdzi.
No to słuchaj, śmierdzi. No to jest takie wydatkowanie energii yy, z baterii, że...
The phone is still charging. Do not leave it behind.
Wynik to cztery przecinek trzy sekundy do setki. Zdecydowanie lepiej, ale to nadal nie jest wynik taki, jaki podaje producent. tysiąc sto koni mechanicznych, napęd hybrydowy, luksusowe wnętrze i prawie czterysta tysięcy złotych. To co? Jest warto przepłacać za taką Denzę?